Co by się stało, gdyby dziewczyna zamieniła się w nuggets kurczaka? Kiedy Baek Jun przybywa do swojego biura, widzi szafę stojącą na zewnątrz. Myśli, że może ktoś mu ją wysłał, więc wnosi ją do środka i stawia w rogu. W tym momencie wchodzi dziewczyna o imieniu Mina i zaczyna pytać go o tę szafę. Baek Jun mówi jej, że to maszyna, która usuwa zmęczenie. Mina odpowiada: wow, mogę spróbować, jestem taka zmęczona. Spałam tylko 14 godzin. Baek Jun mówi: tylko 14 godzin, to naprawdę musisz być bardzo zmęczona. Mina wchodzi do szafy, zastanawiając się, jak to działa. Nagle pojawia się przed nią przełącznik. Naciska go. Baek Jun zauważa, że główny wyłącznik jest w rzeczywistości wyłączony, więc jak to mogło się uruchomić? Kiedy podchodzi bliżej, z ręki Miny wypada nuggets kurczaka. Widząc to, Mina mówi: o, nuggets kurczaka. W tym momencie błyska mała iskra elektryczna i w następnej chwili Mina znika. Zszokowany Baek Jun krzyczy głośno. Kiedy otwiera szafę, widzi, że Mina zamieniła się w nuggets kurczaka. W tej samej chwili pojawia się ojciec Miny i zaczyna wołać jej imię. Baek Jun podnosi nuggets kurczaka do ręki i mówi: to jest Mina.